Siema, z tej strony ja, ja się przedstawiam, to ja. I chcę wam pokazać, jesteśmy na krainie M C, ponieważ ostatnio tutaj, kurde, dawno mnie nie było, bo historia jest śmieszna i długa. Nagrywałem, miałem kanał YouTube, tylko że musiałem go usunąć, bo ponieważ iż gdyż y, aż y, no coś mi się nie podobało. Znaczy nie, że nie podobało, tylko że po prostu beznadziejny ten kanał był. Dużo subów miał, bo miał chyba dwadzieścia subów. Dla mnie to jest dużo. Nie wiem, kto mnie tam oglądał, ale ktoś oglądał na pewno. No i mniej więcej to chodzi o to, że też na Skyblocku gramy, więc jak chcecie wbić, to link do, znaczy no, link do serwera. I P serwera będzie w opisie tego filmiku. <clears throat> I no, no i tak o, no i gram na tym Skyblocku. Patrzcie, tutaj mam takie ten, wydajność dwójeczkę, tutaj niezniszczalność jeden, odporność na ogień, ciernie i czapkę skórzaną, ale to, to, to spokojnie, ja to wyklepię, czekajcie, już zrobimy hełm. O kurde, jeden diament mi został. Trzeba będzie kopać. I hełm. Enchantujemy, enchantujemy na pierwszy. Ochrona jeden, git. I patrzcie. Full set. A, ja zużyłem diamenty. <clears throat> Aby zrobić sobie... To może... O, o ty! O, ten śmieć mi nie... Ty, ty, ja, ja gram na tym Skyblocku z bratem i mi on nie powie, że on ma dwadzieścia diamentów. A widzicie, jaki to cfeluch? A jak się ostatnio pytałem, czy ma diamenty pożyczyć? Nie mam. <coughs> Co za cweluch. Jaki śmieć. A ja chciałem mu dać potki, kurde te. dwadzieścia, dwadzieścia dwie potki chciałem mu dać tego. Yy, no. dwadzieścia dwie potki expa. Ja tutaj bogaty jestem, bo ja cztery koła mam tutaj, to mi no, pieniędzy nie zabraknie. A jak tak, to... Z... O, ja wam pokażę, ja na poprzednim kanale to nagrywałem, tego nie. Tu mam taki fajny, tajny poziom. Tego poziomu nie widać, bo on jest tutaj zasłonięty cały. No i tu jest mniej więcej kill of brata, ta, jego rudy, jego i ten. O, no. O, poczekajcie. D K dwa osiem osiem zero Q O trzy M. Bang, bang, bang. Patrzcie.
Dobra. To idziemy na lobby i idziemy na... Yy, idziemy na tego. Idziemy na freebuilda, bo mam wam do pokazania coś, co robiłem poza odcinkiem. Tak, wybieramy to, freebuild. No coś się buguje. Jakieś lagi są na serwerze. O. P H. Patrzcie. Skończyłem domek. Tak. To jest prawda. Skończyłem domek. Tam jest dom brata. Domek wykończyłem tutaj ładnie tak. Tutaj są takie okna, tu są, jest parę skrzynek. Między innymi w tej skrzynce są jedzenie, tu są surowce, patrzcie ile diamentów. Tu są jakieś te takie śmieciaki, nie śmieciaki, moce niezniszczalności, inne takie mój diamentowy kilof, ja muszę go sobie wziąć, zenchantować. I tu są te takie kupciaki, czekajcie, bo ja tu coś... O, pamiętam, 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 cegiełki. I patrzcie, co zrobiłem z tyłu. Najpierw tak o, wyjdziemy. Deko, tu mamy farmę i brodawek, i zwykłą. <coughs> Przepraszam. Brodawki są? Są. Ale tam. Wiecie, ile ja się męczyłem z tymi głupimi kurczakami? Na osiem jajek wypadł mi tylko jeden kurczak. Nie ten mały, ten mały to już go rozmnożyłem. O, jeszcze mam snowmana. Sobie zrobiłem. No. Tu nieskończone źródełko wody, taką farmę sobie zrobiłem i tutaj ten. Ten domek tak ozdobiłem. Eee, co chciałem jeszcze pokazać? Ten kilo muszę... O, zenchantowałem sobie seta, mam seta. Tutaj mi patrzcie, jaki enchant w las. Tam chyba trzeci level dałem, albo piąty. I ochrona jeden, powolne opadanie jeden. Piękny pocisk. Yy, enchant znaczy. Tu pociskami, pociskami. Yy, i ochrona jeden. A tu mam na mieczu grabież jedynkę. Tu niezenchantowany, tu niezniszczalność jedynkę, tu wydajność jedynkę. Ile osób? No trochę jest. No. Yy, mianowicie co do tego serwera, co mam otworzyć. Serwer będzie już może niedługo, być może następnym tygodniu albo za dwa. To tak może być. Yy, następny tydzień lub za dwa tygodnie będzie serwer otwarty już. Będzie można wbijać. I P będzie w osobnym yy, tym, tym osobnym, no osobnym tym yy, osobnym, yy, no, osobnym filmiku i wszystko tam. Jeszcze tylko te pluginy powgrywam, więc jak mi kolega odda to moją dychę, co ma, znaczy ma, pożyczył ode mnie dwie dychy, ale Ech, no już rozłożę mu to na raty. No, to najpierw dychę odda, to załaduję PaySafeCardem na za trzy dychy, kupię serwa i będzie git. No, mianowicie tu mam drzewko, tu mam ładne przejście na tył, tutaj sobie wszędzie w rogu popostawiałem te, te, te glowstone'y. Wiecie, ile tu glowstone kosztuje? Dwie, dwie stówy? Czy tam coś za dziesięć glowstone'a? A mi dropnął, hehe. No, więc yy, tak to się, tak to się prezentuje. I P do tego serwera, serwera, jak już mówiłem, będzie w opisie. Tu jeszcze muszę coś wymyślić. Tutaj muszę jakieś płotki zarąbać. Kotlet? Otworzył. Kotlet. No. Yy, surowców, jak widzicie, bardzo dużo redstone'a jest, bo redstone'a to ja znajduję co chwilę. O właśnie, czekajcie. Warpka, kalendarz. Dobra. Ja tutaj z tej skrzynki zabrałem dzisiaj. Ja dzisiaj z tej skrzynki było chyba sześć obsydianu i dwa diaksy. Teraz ta dzisiejsza powinna być odkopana. Jest tam skrzynka, ale nie wiem, co w tej skrzynce będzie. Dobra. P H. E, no kurde, no jeszcze nie mam tego pełnego. Kurde, to nie wiem, co jeszcze zrobić, bo już mało czasu zostało. O, patrzcie, tutaj skrzynki mnie podropiły. Jak klucz, pa, patrzcie, ile mam pieniędzy. Tutaj patrzcie, ile pieniędzy, co nie? Wiecie skąd? Sprzedałem dwa mlecze. Dwa mlecze, po prostu, dwa mleczyki. Te takie dwa, dwa żółte kwiatki. Za pięć stów. Wow, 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 wow. Pieniążki, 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 no. I drugie pięć stów dostałem za sprzedanie klucza do skrzynki, gdzie wydawało mi się, że mam skrzynkę, ale nie mam tej skrzynki. Bo nawet więcej, tu mam K M C, tu mam Wool Case'a i tu mam Chroma Case razy dwa. Tylko że jest zero przecinek dwa procent, yy, zero przecinek dwa procent na dropnięcie klucza, a zero przecinek cztery procent na dropnięcie skrzynki. No, więc tak prezentuję mój domek. Jeszcze tam tutaj gdzieś będę chciał zrobić coś, jakieś te lampy, nie wiem co tu jeszcze, nie mam pomysłu. Yy, no i tutaj już ładnie wyszło, tutaj są kurczaczki, o, wszystkie urosły. Tu jest snowman, tu jest cocoa beans i tu jest farma i zwykła i brodawek. Brodawki mogę pozbierać jeszcze. A, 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 o, no bogato, kradnę prądy słońca. O kurczę, patrzcie, jak rosną.
Widzicie? Już dziewięć brodawek do, do przodu. Gorzej będzie z Blaze Rodem. Ja nie wiem, jak ja ten statyw alchemiczny zrobię. No ale mniej więcej. Tak się prezentuje mój domek. Co to ja mam z tyłu? Ty, patrzcie, mi krew z tyłu. Pelerynka się bugowała jakaś. Nie, nie mam peleryny. No dobra. No, więc tak się prezentuje mój domek. Myślę, że odcinek się wam, wam spodobać. Dzięki za oglądanie. Łapkujcie film, y, oglądajcie. I jeżeli chcecie więcej, to muszę widzieć dużo łapek. Więc dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.